Były badania dotyczące zachowań narcyzów na pierwszej randce i tam się pojawiło coś, co zadziwiło naukowców. Okazało się, że oczywiście nie wszyscy narcyzi, ale gro z nich stosuje taką technikę, w której zaczynają sięgać twoich bardzo głębokich pokładów emocjonalnych. Wydaje się to troszeczkę dziwne na pierwszej randce, kiedy interesują się czymś na tyle głęboko, zadają bardzo wnikliwe i głębokie pytania. Pokażę ci przykład.
Mhm.
Na przykład, słuchaj, czego ty się boisz? Albo co by było, co jest dla ciebie największą porażką?
Dobre.
Z czym sobie najbardziej nie radzisz?
O nie, to...
Ale poczekaj. I teraz ta osoba, która jest pytana o to, mówi, o kurde, jaki wrażliwy człowiek, jak się mną zainteresował, jak on jest głęboki, jak jemu na mnie zależy. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No.
A z badań wynikło, że narcyz nie robi tego dlatego, czy narcyzka nie robią tego dlatego, że są wrażliwi bardzo i tak bardzo się interesują, tylko szukają pięty achillesowej. Czyli szukam twojej słabości. Dlaczego? Ponieważ jak znam twoją słabość, znam ten guziczek, którego naciskania się najbardziej boisz, to wiem, w jaki sposób mogę przejąć nad tobą kontrolę, bo będę naciskał ten guziczek.
No nie, ale to teraz po prostu rozwaliłeś mnie, bo wychodzi na to, że co, że na pierwszej, no w ogóle, czy na randce mam się nie otwierać?
Rozbiłem twój świat, widzę.
Mam po prostu nie mówić? Mam tylko się ucieszyć, jak ktoś mnie zapyta, ile zarabiam?
Dobrze, zadam ci proste pytanie. Wyobraź sobie, że jesteś na tej pierwszej randce. Zadałabyś komuś takie pytanie na pierwszej randce?
No nie.
No więc właśnie. Więc jeśli słyszysz takie pytanie na pierwszej randce, to powinna się w tobie odpalić taka malutka czerwona lampeczka w głowie. Kurde, coś tu jest nie halo, nie? Coś tu jest nie tak. Czemu ten człowiek pyta mnie o takie rzeczy?
Okej.
Tego typu rzeczy są zawsze sygnałami, które powinny nas zatrzymać i pozwolić nam na zastanowienie.